Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować szufladę od Qbricka. Był już taki film, ale zdecydowałem się go nakręcić jeszcze raz, ponieważ szuflady przeszły kilka modyfikacji i poprawek. I myślę, że te poprawki są na lepsze. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o szuflady Qbricka, to musimy wiedzieć, że to będzie seria Pro, czyli najmniejsze skrzynie. Mamy serię Pro, dzielimy zawsze na czerwony kolor lub czarny. Czarne to są skrzynie, które są wykonane z ekologicznego regranulatu, jeśli chodzi o materiał. Czerwony to jest materiał oryginalny, super wytrzymały, jeśli chodzi o uderzenia lub jakiekolwiek uszkodzenia. Skrzynie występują w wersji trzyszufladowej lub dwuszufladowej, zarówno czerwone, jak i czarne. I czarne dodatkowo występują w wersji Basic lub Expert. Wersja Basic nie zawierająca kubełków, a wersja Expert zawierająca kubełki. I teraz tak, przyglądniemy się bliżej poszczególnym szufladom. Więc tak, mamy na początek szufladę w wersji Red trzyszufladowa. Trzy szuflady, wszystko wyciągane pojemniczki, wyciągane również przegrody. Pojemniki to są te same przegrody, te same pojemniki, które były dostępne w serii Pro 100, no to są te same szufladki. Chodzi to wszystko płynnie. Tak jak mi się wydawało wcześniej, tak samo tutaj te zawiasy, one są zdecydowanie ponad możliwości tej szuflady, czyli tutaj nie damy rady dać czegoś tak ciężkiego, żeby tego nie złamać. No i to chodzi bardzo fajnie. To bardzo płynnie. Więc to jest ok. Ta skrzynka jest wyposażona w molety, czyli czerwone wersje mają już inserty w środku, tak żeby można było wkręcić kustomizację. I taki set kustomizacji również jest dostępny. Następnie skrzyneczka z dwoma szufladami, duże kubełki z przegrodami dodatkowo, więc tutaj możemy sobie to samodzielnie jeszcze dostosować. Również duża szuflada, możliwości całości do zdemontowania i do zamontowania z powrotem. Więc tutaj widziałem też takie realizacje na stronach, w grupach facebookowych, że elektronarzędzia tutaj lądowały. Mieliśmy też zapytania od klientów na temat możliwości dopasowania pianki, no i oczywiście jest taka możliwość, więc różne, różne opcje. Tutaj przy tej skrzynce, jak ja tak zbieram rękę, no nawet to chodzi. Oczywiście miejsce do zapisków, do włożenia karteczki, co jest potrzebne. No i bardzo fajny czerwony kolor. Jeśli chodzi o wersję czarną, no to bardzo podobnie. Potrójna. Tu mamy wersję Expert. Wersja Basic jest taką wersją bez kubełków, ale z przegrodami, więc nie taka zupełna Basic. Tak samo logo tutaj, tu nóżki stoją, żeby się to nie przewróciło. Wersja 2.0 dla czarnych oznacza, że jest miejsce na te inserty, a nie ma tych insertów. To co w tych skrzynkach Pro zostało też fajnie poprawione, to że zamykają się zupełnie na płasko.
Te zaczepy, kolektory do zapięcia kolejnych skrzynek. No i super. Bardzo fajna skrzynia. Bardzo popularna. Szuflady w warsztatach, szuflady dla wykonawców, którzy potrzebują sobie podzielić wszystko. Zapraszam. Polecam.